Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego września na live. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym będziemy wbijać sobie do każdej batli, którą sobie, słuchajcie, napotkamy. Zobaczymy, jak to po prostu pójdzie. Najlepszy kod na stronie, oczywiście jest to kod WOWKETY, dający dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania z tych oto, słuchajcie, przepięknych, gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc myślę, że naprawdę super opcja. No i co? Startujemy sobie, słuchajcie, odcineczek. Wchodzimy w Case Battle, widzimy tutaj bitwę czteroosobową. No po prostu z dostępnych bitw mogę sobie wybrać jedną. No i po prostu będziemy sobie lecieć. Ja sobie jeszcze tutaj szybko przyblokuję te ostatnie skiny. Dobra, przyblokowałem te ostatnie skiny, żebyśmy wiedzieli, w razie czego, które te skiny były po prostu zdobytymi w dzisiejszym odcinku. No i co, na razie? No jakoś super najgorzej nie jest, chociaż najlepiej też nie. No ale w Rust Case'ie jakby coś takiego lepszego, no niestety nie ma nic lepszego w Rust Case'ie, więc niestety chyba to będzie właśnie porażka. Więc pierwsza batla nam nie poszła, całe szczęście jest dosyć słaba, więc teraz przed nami jest mocniejsza batelka, troszeczkę zabustowanych skrzynek, bo aż cztery sztuki, no i trzy sztuki już w wersjach standardowych, więc też będzie, zobaczymy sobie po prostu, którym lepiej pójdzie, chociaż te boostowane są troszeczkę droższe. Więc to też, oj, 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 nieźle, nieźle, nieźle. Nieźle, ale ja trafię lepiej, ale ja trafię lepiej, See You Later też będzie mocne. Na razie to jeszcze ja, tylko ja w tej bitwie jestem taki pokrzywdzony. I kurczę, chyba wejdę taki pokrzywdzony, co? Czy trafię? Czy trafię w skrzyneczce Neona lub Plagi? Neon też nam nie siada zbytnio, może Plaga trochę lepiej pójdzie i nie poszła. Nasza druga porażka, więc zbieramy siły w porażkach naszych na bitwy o większy budżet. No muszę już tutaj pójść w to. Shayreda najbardziej nie chcę ze wszystkiego. Underdog jest na drugim miejscu. Super, tutaj coś tam, coś tam się dzieje fajniejszego. Teraz znowu kałaszek mu leci, kurde. Tu jest naprawdę niewielka różnica między mną a tym ziomkiem, a Teresa może być mocniejsza, nie wiem co będzie mocniejsze. Dobra, piękne zwycięstwo dzięki trybowi Underdog, więc tryb, którego nie lubię, jako pierwszy dzisiaj nam dał mocne zwycięstwo, więc e, polecimy kolejny raz w Underdoga? Nie. Dobra, pójdźmy sobie tutaj zboostowane Wastelandy.
Aż jedenaście skrzyneczek, dwieście trzydzieści jeden złotych, trzy osoby. Zobaczymy, co na takiej batelce się wastelandowej, zboostowanej wydarzy. Tu już tryb standardowy, więc musimy trafiać jak najlepsze skiny. Famasik, czy on... O kurde, mocno, mocno, mocno. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Ej, czekajcie, teraz to trafiliśmy. Plus tamta batla zwycięska. No odcineczek już jest udany, słuchaj. Nie, no dobra, poczekajmy na, do końca, bo jeszcze oni też mogą coś trafić. I mamy jeszcze gigantyczny budżet na następne battle. To może być piękne zakończenie tej bitwy, ale poczekajmy spokojnie. Aż jeszcze poleci te pięć skrzyneczek. No bo wiecie, jak to jest, kurczę, czasami potrafią zaskakiwać pod sam koniec. Nawet mając wielkie prowadzenie, może się to zmienić, więc ja spokojnie czekam, słuchajcie. Spokojnie czekam, chociaż wiadomo, jak się nastawiam, no nie? Że będzie to giga mocne zwycięstwo. I, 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 i słuchajcie, bitwa odcinka zostaje wygrana, słuchajcie. Wygraliśmy battle odcinka, więc metoda, słuchajcie, wbijania do bitew jak najbardziej nam wypaliła ta batla wygrana, tamta, więc musiał być ten słaby początek. Musiał być ten słaby początek po to, żeby teraz się rozkręcić i odnieść te naprawdę mega, mega mocne zwycięstwa. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, zbieraliśmy moc w porażkach. Zbieraliśmy moc w porażkach, piniata też może bardziej łaskawa, nie, no nie będzie bardziej łaskawa dla mnie, ale też całkiem, nie no w sumie nie aż taka niezła, nie no średnia taka batelka była z tego. No z tych wszystkich, co mam do wyboru, no to ja idę w to tak naprawdę. Tu trzy, czteroosobowa na dwie skrzyneczki, tutaj jest Jester. Oczko siada mu, czyli jest już grubo. Mi, no tak średnio. I tutaj no wiadomo, kto wygrywa, kurczę. Wi- o kurde! Mocno. Jak na bitwę za dwadzieścia cztery złote, bardzo, bardzo, bardzo mocna batla. Wręcz rzadko spotykana. Więc tutaj idziemy po tego e, Lovely Case'a na buście teraz. Zobaczymy, ile jest Lovely Case na buście. dwadzieścia pięć dwadzieścia. No w sumie tu było widać, bo to jedna skrzyneczka tylko. No i tutaj nie wiem teraz, no może być różnie, no nie, no jest wiadomo, znaczy wiadomo, no zwyciężył po prostu. E, wiadomo, to nie było.
Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w C S-ie i liczbę od jednego do sześciu.
O kurczę, z tych batli, no to idę w to. dwadzieścia, no wpakowałem się troszeczkę, nie powiem, że nie, w bardzo, bardzo długą batelkę. No ale muszę wbijać, słuchajcie, do każdej batli, a z tamtych, co miałem do wyboru, no to po prostu wybrałem sobie tą, więc no zobaczymy, zobaczymy. Ultra Case też miał swój odcinek i poszedł naprawdę fajnie, więc może i mm, dziś to po prostu się uda przynajmniej, żeby te ultra case'y dobrze poszły. Ile nam zostaje w ogóle budżetu? Ile nam zostaje w ogóle budżetu? sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Więc z tego jak najbardziej może wyjść jeszcze bardzo, bardzo dobra batla. Chociaż mamy już i tak naprawdę super sytuację, na którą no nie można narzekać, umówmy się. Nasza sytuacja w dzisiejszym odcinku jest naprawdę mega mocna. Mamy prawie, prawie połowę tej batli, no i wam powiem, że nawet jak na Ultra Case'a nie jest dobrze, chociaż no on lepiej dużo, no ale mogło być dużo lepiej, mogło być dużo lepiej. Mm, tutaj jest, ej, jesterówka jest na koniec, jesterówka, dobra, ej, najmocniejsze mamy na koniec, najmocniejsze mamy na koniec, więc naprawdę może wydarzyć się tutaj jeszcze bardzo, bardzo dużo rzeczy w tym oto odcineczku, więc słuchajcie, czekamy na koniec. Skrzyneczka Jester, wiadomo, równe szanse na każdego dostępnego skina w skrzyneczce, a najmocniejszym jest właśnie Digielek. W najmocniejszym stanie, no jest piękny, jest piękny. W ogóle teraz jest bardzo mała różnica między nami, no nie? Jak najbardziej to jest do zrobienia, tylko teraz, no i nawet nie wiem, czy Phobosem tego nie uda się zrobić. No nie, no, że Fever Dreamy ma, kurczę, więc nie do końca. Musiałby beznadziejnego całkowicie skina trafić, ale depcze mu bardzo mocno po piętach. On tutaj niespokojny nie może być, nie może być, bo tu jeden moment, słuchajcie, jeden moment, szczególnie, że przed nami najmocniejsza, najważniejsza skrzyneczka, w której nie wiadomo w ogóle co wypadnie. I tutaj, żeby jeszcze tak jakoś stanem dobić czy coś, no wielkich różnic nie było. Ale też bitwa też nie była jedną z najmocniejszych. Dobra, kolejne batelki. O, jest tutaj za sto czterdzieści. I boty dodaję gościu. Dobra, to startuje. Ej, kurczę. Ajajaj, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że mm, tyle budżetu idzie na procentówki, szczególnie, że to jest skrzyneczka trzy procent, znaczy, no to jest dużo jak na te procentówki, ale trzy procent to jest mało i tak, i tak. Więc nie jestem z tego zadowolony. No właśnie, tak jak myślałem, kurczę. No źle zobaczyłem, battle zobaczyłem tylko na budżet, wbiłem po prostu do niej. No i tak to po prostu by wyglądało, no wiadomo jak jest. No kurde, co tutaj się dzieje, ja pierdolę. No to nieźle, no to nieźle, no to nieźle. Co to była za skrzyneczka w ogóle? Co to była za skrzyneczka w ogóle? Jedna z tańszych skrzyneczek na stronie, patrzcie, co się tutaj wydarzyło. M cztery Stratosfera, Stratosfera w stanie Factory New. No i co, rozwala całą batelkę. Co ciekawe, zapodam ciekawostkę. Tutaj ja byłem najsłabszy w całej batli, czyli żeby zupełnym przypadkiem ta bitwa była właśnie by underdogiem, to w tym momencie było jedno z najfajniejszych zwycięstw, jakie kiedykolwiek mieliśmy. Czekajcie, te czterdzieści pięć złotych. Chciałbym coś najbliżej naszego budżetu. Czy coś tutaj się trafi najbliżej naszego budżetu, żebyśmy mogli sobie zrobić taką bateleczkę? Dobra, tutaj dwadzieścia pięć, więc może być.
sześć skrzyneczek tych najtańszych właśnie z eventu, no i zostaje nam te dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Może będzie jakaś batla, może będzie jakaś batla właśnie w tych pieniądzach, miejmy nadzieję, no ale zobaczymy. Cztery skrzynie, cztery skrzynie jeszcze. Moje trafy słabizna, chociaż no ze względu na stan, tak jak widzicie, Field Tested, Factory New i to jest właśnie te prowadzenie mojego przeciwnika, które powstało właśnie ze stanu skina. Więc tak to by bywało i czy uda się pokonać magicznego Polaka? No chyba nie, chyba nie, ale my i tak, słuchajcie, mamy co ciągle mega dobry odcinek. Nie zapominajmy o naszych dwóch mega mocnych battlach, które po prostu były. Jest szesnaście osiemdziesiąt, Underdog, U S P and Glock. Ostatnia bitwa w dzisiejszym odcineczku. Jedna jedyna skrzyneczka, co nam poleci. Pamiętajcie, że osoba z najgorszym skinem zgarnia totalnie wszystko, więc niestety nie jestem to ja. No i co? Dziękuję wam za ten piękny odcinek. Pamiętajcie, że event na C S G O Skinsie ciągle trwa. Natychmiastowe skiny są ciągle... Natychmiastowe wpłaty skinów są ciągle dostępne. Macie tutaj tylko limit, który budujecie sobie wraz po prostu ze wpłatami. Możecie sobie po prostu sprawdzić, jaki macie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i cześć.